Witam Was serdecznie, kolejny dzień w Legia Fight Club. Dzisiaj gość specjalny, nasza zawodniczka sekcji tenisa, Alicja Sierzputowska. Cześć Alicja, teraz nic nie mów na razie, dobra? Ciebie zapytam absolutnie na koniec. Myślę, że często będziecie widać w Legia Fight Club, dzisiaj pod moim okiem akurat treningowo, a zawodników różnych sekcji a warszawskiej Legii i obiecujemy Wam, że ja również, aby być sprawiedliwym, wybiorę się na kort tenisowy i próbuję troszeczkę tego sportu, którego nigdy jeszcze w życiu nie próbowałem. A będziemy również na innych sekcjach. Nie ma co gadać, zabieramy się do roboty, a z Alicją pogadacie sobie po, po treningu. Ona się tutaj nerwowy śmiech, cała się trzęsie, ale trzeba w życiu próbować różnych dziwnych rzeczy. Zaczynamy. Prosty bieg, pięto pośladki, skip C tak zwany.
Ja się połamię.
O, przewrót w przód, ręce mocno pod siebie, hop, do wyjścia do góry. Na początku bardzo często tak, że jak się zaczyna kopać, wiesz, i robi się to już intensywnie, coraz więcej, to potem przez, wiesz, parę miesięcy potrafią panewki tak boleć, że tak się chodzi. Ale potem mija, potem już się wyrobi i nogi same śmigają.
Fajnie.
Dobra, do ringu. I jedziemy sobie szybki kurs boksu. Zaczynamy. Ręce przy głowie, dobra. Łokcie troszeczkę bliżej, broda zawsze nisko, nigdy nie walczy na wesoło. Dobra, bo trzeba chronić. Lepiej dostać, wiesz, lepiej mieć rozcięty łuk brwiowy, niż dostać szczękę, coś, po, coś potężnego. I jedziemy sobie od razu z kombinacją lewy-prawy, nie pojedyncze ciosy, żeby wymusić takiego troszeczkę twista.
Mhm.
Hop. Ok? O. I pracujemy sobie, pyk. Lewa ręka, ok, zostawia, z rotacją. W tym samym momencie kończę uderzać, tak, i boksuję do przodu, nie boksuj tam.
To jest lewa. Czyli tu.
Wyimaginowany przeciwnik jest przed tobą. Czyli znowu prosty, prosty, sierp, sierp, hak, hak.
Dobra, czyli odwrócona się. Nie ta ręka.
Dobrze, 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 nie zatrzymuj się.
Raz, dwa, może sobie podejść. Dwa. Z kolana.
Raz.
Dwa, tu kroczek do przodu, hop, up. Pa, pa. Tak jest, wyjdź mocno z biodra do przodu. To ma trafić zęby, wie. Zrobi straszne zło.
<laughs> To jest jak... <laughs> Nic nie mogę powiedzieć.
No dawaj, dawaj.
No.
Jedziemy, druga runda. Czas! Dziękuję bardzo. Dobra.
Zabieraj to.
Ksienia Kaczowy. To jest już worek, dobra? O, więc tutaj już tak, żeby ej, już tam się działo, wszystko. Ile dała tam fabryka? Pa, pa, okej? Okay? Lecimy. Uwaga. Czas start. A oddychasz? Bo na beztlenie to pół minuty i koniec. Dawaj, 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 ja wiem, ja wiem, ja wiem. Ja później wyobrażam sobie po korcie biegać. Dobra, dawaj. Trzy, dwa, jeden, czas! Fantastycznie. Dobrze. Nawet się jest mega zmęczonym, wiesz, to głowa, wiesz, ciągnie. Ciało ludzkie wytrzymuje wszystko. Dobrze o tym wiesz.
Pomimo, że myślałam, że przyjdę, no coś jest podobnego pomiędzy tenisem a boksem teoretycznie, bo jest koordynacja góra-dół, ale no naprawdę wyszłam już, ze mnie ciekło po pierwszej, po rozgrzewce tak naprawdę i nie spodziewałam się, że aż tak dostanę w dupę, ale fajnie. Teoretycznie y, to nie jest zupełnie to, co mi jest potrzebne w tenisie, ale myślę, że czasami na jakieś czasie roztrenowania czy czegoś takiego raz na, nie wiem, co pół roku mamy roztrenowanie, więc pewnie będę przychodzić co jakiś czas.
Również do Łukasza.
Również do Łukasza, wiadomo. <laughs>
Ekstra super. Dzięki.
Dzięki. I jajeczka.